Hej, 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 witajcie na moim kanale. Na dziś mam miks 10 zdrapek po 10 zł. Są to wkład 100 zł, są to zdrapki z zabawy. Zapewne pamiętacie swoje typy i kwoty, więc oglądajcie. I pamiętajcie, że podsumowanie będzie w niedzielę o 17 będzie live i zrobimy podsumowanie waszych typów. I zaczynamy. Zaczynamy od 500 tysięcy złotych w banku z numerem 13. Szukamy tutaj wygrywających liczb, sztabek złota i lub banku. Bank daje dwukrotność. Czekajcie, może jeszcze trochę przybliżę. Dobra, będzie widać. I wygrywające liczby to 19, 32, 38, 23 i 12. A moje liczby 17, 3, 27, 22 i 9. Drugi rząd 21, 7, 2, 37 i 40, 28, 29, 35, 26 i 14. I ostatni rząd 18, 8, 31, 33 i 39, czyli wychodzi, że tutaj pusto. Oj, oj, tak jest.
To kolejna. Zdrapkowy cash z numerem 3. Szukamy tutaj wygrywających liczb pliku i worek daje dwukrotność z numerem 3. I wygrywające liczby 42, 36, 47, 41, 57. I moje liczby 29, 46, 23, 24, 18, nie ma, 37, 12, 53, 21 i 32, 14, 11, 35, 49 i 45, 44, 51, 22, 59 i 52, czyli wychodzi, że również pusto. BK kontrolne. Dobra. To teraz starożytny skarb z numerem 19. I szukam tutaj trzech takich samych symboli albo czterech w bonusie. I gra pierwsza. Winogrono, sfinks, dzban, słońce i palma różne. Faraon, faraon, Kleo. Bonusu nie będzie, w bonusie było 20 zł. I harfa, czyli również nie ma. Wielbłąd, sfinks, mumia, palma nie ma, harfa, dzban, piramida, skrzynia, winogrono, statek, harfa, wielbłąd, papirus, łuk, łuk, wielbłąd, słońce i ibis.
Piramida, hełm, faraon, łuk i hełm, czyli również pusto. YS. No, lecimy dalej. Wow, zdrapka z numerem 13. Tutaj szukam wygrywających liczb albo napisu wow. I wygrywające to 49, 45, 36, 31 i 48. A moje 11, 59, 57, 41 i 56, 54, 58, 34, 23 i 15. 22 kolejny rząd, 19, 24, 28 i 18 i ostatni rząd, 29, 55, 39, 16 i 21, czyli również pusto. Ale powybierałam zdrapki. Tu jest A i C. Dobra. Kolejna to jest Sherry 777 z numerem 15 i oczywiście szukamy siódemek. W pierwszej nie ma, w drugiej nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma i nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma i kolejna pusta. F, M kontrolne. Ok, to teraz płynne złoto z numerem 25. Szukamy tutaj worka albo sztabki. Sztabka mnoży razy 2. I wygrywające, a wygrywające to 34, oj, 34, 12, 33, 41 i 6. A moje 21, 39, 38, 3 i 25.
17, 35 obok, 13 kolejny obok, 14 i 31, 2, 5, 37, 26, 32, 27, 28. Jest szóstka. Ło, nie będzie na pusto. 29 i 11, a pod szóstką 10 złotych. Super. Kontrolny CCC. To teraz wielka kasa z numerem 8. I szukamy tutaj wygrywających liczb złota albo worka. Worek mnoży razy 2. I wygrywające liczby 12, 34, 45, 42 i 18. A moje liczby 58, 21, 27, 11 i 28. Drugi rząd 38, 19, 43, 53 i 32. Nie ma. 22, 17, 25, 15 i 14, 48, 49, 56, 57 i 52, czyli również pusto. C, Z. Kolejna to jest Maxi Cash z numerem drugim. Szukamy tutaj wygrywających liczb albo pliku, który daje od razu 40 zł. I wygrywające to 13, 42, 26, 54, 47. A moje 57, 55, 39, 51, 34, drugi rząd, 12, 38, 18, 24, 43. Kolejny to 15, 22, 33, 35 i 25. I ostatni rząd 37, 45, 21, 36 i na końcu 46. No super wybory. <laughs> No cóż, bywa i tak. D, F kontrolne. Przedostatnia zdrapka. Jest to diamentowa fortuna. Z numerem 18 szukamy tutaj wygrywających liczb worka albo skrzyni, która daje dwukrotność. I wygrywające liczby to 39, 22, 37, <coughs> przepraszam, 37, 23 i 18, a moje 40, 21, 8, 42 i 38. Drugi rząd 11, 14, 34, 35, 28, 5, 24, 30, 33 i 16. I ostatni rząd 41, 12, 1, 13 i 31, czyli również pusto. DCG. I na koniec Paradiso. Czekajcie, bo obraz. Z numerkiem 23.
I szukam arbuz i pomarańcza. Arbuz i pomarańcza. Jest arbuz, pomarańcza i na końcu jest arbuz. Dobra, chyba tyle. To kolejne piłka i żółw. Tu jest żółwik. Tu nie widzę. Tu jest piłka. Dobra. Nuta i palma. Palma, nuta, palma. I na końcu jest nuta. Dobra. Mewa i wiadro. Mewa i wiadro. Tu jest wiadro. A tu jest mewa. Ok. Torba i ośmiornica. Torba. Tu jest ośmiornica. Tutaj ośmiornica. I to chyba na tyle. Tęcza i krab. Nie ma. Tu jest tęcza. Krab i tęcza. Tu kolejna tęcza. I na końcu krab. Dobra. Flaming i latarnia. Flaming. Flaming. Tu są latarnie. I na końcu latarnia. Okulary i szorty. Nie ma, nie ma. Tu są szorty. I na końcu szorty i okulary. Dobra. Deska i kotwica. Deska.
Tu jest deska, kotwica i kotwica na dole. I ostatnie dwa. Lody i termometr. Lody, termometr, termometr. I na końcu nie ma nic, czyli wychodzi, że jest pusto. HVG. Tak jest, czyli również pusto. Czyli kochani, tu wszystkie pustaki. A dała wygraną tylko jedna, płynne złoto z wygraną 10 zł, czyli na 100 zł jestem minus 90. Wielkie dzięki za oglądanie. Do usłyszenia. Pa! Widzimy się w niedzielę. Pa!